Cześć, siemanko, jestem Wikaku. Dziś są nowe nabytki. Są to gołębie, których jeszcze nigdy nie miałem. To są moje pierwsze w życiu gołębie. Właśnie tam jest sobie samczyk. Już pewnie wiedzie. Wiecie, o. Jak widać. Jest to samczyk. Zakonnik niemiecki. I, o, i tu jest jeszcze żółty. Są to oba samczyki. Yy, trochę zimno się zrobiło. Właśnie yy, samczyk. Yy, te dwa to były są z dwa tysiące dwudziestego roku. Yy, tu jest samiczka do tego czarnego. O, i samiczka do żółtego. Takie zakoniczki. Są to moje pierwsze w życiu zakonniki. Zapłaciłem za za te czarne, za, za czarne zapłaciłem siedem, nie, czterdzieści złotych z wysyłką siedemdziesiąt osiem złotych. Ten żółty i ta taka kawowa to gratis dostałem. O, ja muszę im dać pić. Dobra, to już im to wezmę, im to muszę posprzątać. To może jutro się zabiorę, bo już za niedługo idę do szkoły, bo nie, nie było pana od warsztatu i tak nie chodziłem. A w poniedziałek już ja, ja, o, niech sobie piją. Idzie zakonnik. Zakonniczki idą. Samczyk. Ładne, ładne nawet. Pije sobie. Drugi ta. A widzę za brączką. Ten. A on ma na piórka właśnie żółte i nie wiem, czy mu to się spierzy, czy nie. Nie, nie jestem, nie jestem pewny. Bo to w gratisie się dostałem. Pozdrawiam. Pozdrawiam sprzedawcę. Taka, gdzie ta kawowa? Bardzo mi się, o tu. Mi się podoba ona. Fajna taka równa. Samiczka też fajna.
Bociany. No jeszcze tam parę. Pa, jeszcze będę dokupywał samca żałobnego tutaj. Samiczkę jasną, samca nywka będę dokupywać. Co tu jeszcze? Dalekobieżnego. Bia, no, no, biały pocztowy. Mm, co tu jeszcze? Blauwindry będę to kupował, samiczkę i samca. I to tyle, to tak z kilka sztuk tylko brakuje. A i winera samca. No i to, a tu, tu zaraz zobaczę, czy do tych samczyków będę chyba coś dokupywał. A, murzyn, no będę dokupywał do murzyna. Z, tu z tych samczyków to będę tylko dokupywał murzyna i tiplerkę. Gdzie on jest, ten murzynek? Tam siedzi. O, zakonnik wyszedł sobie. A tak, a jeszcze widyna samca będę dokupywał. Hm, to zobaczcie. B M W. B M W. Takie. A tak to już fajne, nie na razie. Teraz ich wyniosę na wolierkę. Może wyjdą. Fajne gołąbki, naprawdę. Miałem kupić za pierwszym razem e, parę e, parzystą chyba zakoników. No ale sześćdziesiąt złotych zapytałem się tam na grupie na Facebooku, czy y, ile warte, to tam niektórzy mówią, że trzydzieści, czterdzieści, y, pięćdziesiąt, <laughs> nawet sto pięćdziesiąt, dwieście, nie wiem, no różne, ale bym wziął, jakby wysyłka kosztowała u niego trzydzieści osiem złotych, kosztuje sześćdziesiąt złotych, więc za tyle to ja nie będę nawet płacił wysy-. O, ten samiec coś się dobija. O! On, ona chyba do niego idzie.
Pada. No. No pada. To w sumie dobrze. Trochę. No, pada. To w sumie dobrze dla mnie. Bo nie będę już robił kurniku. Bo mi nawet się nie chce. Bo... A coś on się dobija. On chyba do tej samiczki yy, czarnej idzie. Zaraz wpu wpuszczę i po, po jakimś tam czasie wezmę i... No za chwilę, widzimy się za chwilę. No, kolega dzwonił, bo na ryby, na ryby. A mama przyjedzie, to pojadę. No, ale mówię, no. Jak na, jak na pierwsze moje zakonniki, to jestem bardzo zadowolony. Co z tego, że czy równe, czy nie wiem, czy to równe, czy nie. Chyba nie, tak. Nie wiem, dobra, ale ja jestem bardzo zadowolony. O, naprawdę. Długo, długo ich będę musiał trzymać w gołębniku, bo żeby no nie uciekły, bo teraz chciałbym kupić skowronki, ale skowronki też trochę kosztują, sto złotych para, takie bez pasów, yy, czy z pasami. Yy, czy są też nakrapiane skowronki. Ale właśnie, wypuszczę tą samiczkę. Tutaj otworzę, żeby sobie wyleciała. Ja naprawdę nie, tak, tak nie mogłem się doczekać, jak, yy, jak bierz, weźmie i przy, przywiezie mi kurier. Kurde, już wydzwaniałem, czy jest paczka, czy to tamto, kurde, naprawdę. Od, o czternastej dwadzieścia cztery dopiero yy, przywie, przywiózł mi kurier, nie wiem czemu, a już miałem jechać do, do poczty yy, po paczkę, ale zauważyłem, że no idź, idź samiczka na chwilę, bo chcę zobaczyć, czy może sparzone, to, to dopuszczę do jajek nawet. Czy ja nie dopuszczę? Ja dopuszczę. A ja mam wyrąbane. Yy. O, o, napiszcie mi w komentarzu, czy to, czy, czy ta zakon, zakonniczka jest równa, czy nie. No nie wiem. Naprawdę. Ale ja yy, miałem w planach, otóż nawet jakiej miałem te gołębie. Tutaj już jak miałem te ozdobne, to i tak miałem yy, w planach kupić, ale tak jakoś mm, szukałem tam ta, ta jakoś, takie jakieś miałem kupić dwa za pięćdziesiąt złotych, Ale później się rozmyś-, rozmyśliłem, nie kupiłem. E, przez chwilę o nich zapomniałem, pojawiły się w firmie zakonniki, e, później sobie tak myślałem, e, zobaczyłem na grupie e, właśnie te zakonniki, te za sześćdziesiąt złotych. Nie, najpierw chciał sto złotych, później e, targowałem się, e, tam później osiemdziesiąt powiedział, później e, znów się targowałem, siedemdziesiąt powiedział, a ja się targowałem do sześćdziesięciu i tak non stop, non stop nie przestawałem aż do sześćdziesięciu, później się wkurzył, powiedział, że dobra sześćdziesiąt, e, ale wysyłka sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, to już by, o, o, te już lepsze są dla mnie, dwa gratis i dwa, naprawdę, ale tak, e, później, no, e, e, chwila przerwy była, e, bo musiałem schować e, wiertarkę, e, diaksa i różne takie rzeczy. Już chyba do niedzieli, jak się wyrobią, to już będą kury. Już, już tak, o, już tyle. To co no, półki to szybko raz dwa się zrobi, tu grzędę szybko raz dwa się zrobi. Yy, jutro jak się uda, to mm, niech to szybko się wysycha, ten beton. I ten, o, taka fajny deszcz pada. Yy, I z, będę zdejmował też furtkę, bo tam blachę od spodu jakoś yy, przekręcić, nie wiem. Yy, później yy, słupki. Tutaj chyba będzie jeden, tu będzie gdzieś dwa, trzy i tam cztery. I tak to będzie wyglądało, już kury będą. Szybko siatkę to tam na, y, ogrodzić szybko siatką i wszystko będzie tak jak trzeba. Tu mam zamiar kupić gołąbki do tego, bo zobaczcie, tu fajne takie gniazdka są. O Jezu, o zobaczcie, o, tu chyba im napiszę w komentarzu, by, czy coś by im się stało, czy jajka jakby zniosły, czy by y, spadły, czy nie. Zobaczcie, o, tam, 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 no. E, nie, ale tutaj e, tam tak sobie wpuściłem gołębie tam e, na kilka minut i nawet fajnie siedziały, tu takie, bym takie koszki pokupywał, wiecie, żeby sobie latały. Świat... A nie, nie ma światła, co jest? Nie, nie ma. Trzeba włączyć.
No. Zakoniczki sobie jedzą. Kurde, naprawdę. Szczerze się nie spodziewałem, że będę miał te zakonniki. I tak, kariery, no... Też y, szukam karierów takich, no niedrogich. Tak do stu pięćdziesięciu złotych parkę, czy nawet do dwustu. Od dwustu, od stu pięćdziesięciu do dwustu. Szukam takich ładniejszych, y, na Oliksie czy na giełdach, ale na giełdach to sobie tak chyba nie będę kupywał już na giełdach, bo tam choroby, tam znajomi kupują i wiecie. Co, znaj co pojadę do znajomego, mówi, kupił na giełdzie, już mu wszystko pozdychało i tak w kółko jest i teraz ja się boję, ale to tam gdzie, do, do, do jakiejś klatki dam i, i już. O, takie. No super, super te gołąbeczki. Zakoniczka. Nie, nie widzieliście. Więc kariery, ale to jak chciałbym karierę, to bym musiał jakiś nowy gołębnik zbudować. Wiecie. A po co mi już kolejny gołębnik? Nie, no, już kolejny gołębnik nie, bo ile? Ja mam swoich trzy i, i jeden taty, więc cztery, a po co y, milion pięćset, sto dziewięćset gołębników? Tutaj, y, no, co tu jeszcze pokazać? Kaczki tam są, tam no kurde, chciałbym już jak najszybciej brahmy, żeby były już. O, kogucik, fajny. Zobaczymy. Będzie może film ze sprzątania obory dla kur brach. Właśnie to. Tutaj wszystko, co tu jest, wszystko będę sprzątał. Półki z dołu, wszystko będzie za- zagrodzone. Zagro- bo ja nie chcę, żeby tam były półki, tylko tak. I będę chciał mieć ze dwa kogutki brahmy. I gdzieś... O kurde. Na pewno chcę y, kupić trzy, trzy lub dwie kury brahmy. Y, będzie to kolor Izabela, Izabela, czarna i nie wiem jeszcze jaka, ale czy porcela, porcelanowa, Yy, ale półki chciałbym wszystkie tu wszyściutkie zagrodzić. Jak będzie dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, tak? No dziesięć. Więc dziesięć bym miał kurek brach yy, i ze dwa kogutki. Yy, ten czerwony i nie wiem jeszcze jaki by był. Tu bym zrobił takie specjalnie, że normalnie kurka sobie w, bez problemu sobie wleci. O jajeczko. Wszystkie półeczki, o, jakie fajne. Wszystkie te półeczki będą posprzątane i będą mieć ładnie wszyściutko, wszystko. Ile będzie trzeba, tyle kupię kostek yy, słomy. Wszystko wezmę i wysypię najpierw po półkach i później tu wszystko to, to, tamto są. O Jezu, trochę będzie tego. Ale no co dla kur się nie robi. Na początku, żeby was nie okłamać, chciałem tu mieć gołębie. <laughs> Chciałem mieć gołębie, bo tutaj do, w tych półkach by miałem, tylko jak mówię, na, do, na dół by było zagrodzone. Yy, I tak jak są te drzwi, zaraz wam pokażę, te drzwi, to tak. Tą dziurę chcia, chciałem zakryć i po środku wlot stawić. I by tu <laughs> miał, ale nie no. Stwierdziłem, że to będzie głupi pomysł. Więc y, film może będzie z sprzątania wszystko. Cegły, jak mi, jak, y, jak się uda, to wszystkie cegły posprzątam. No to co? E, chyba słyszycie wibracje. Na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć.